Cześć, słuchajcie, dzisiaj spotykamy się w firmie X-Charger. Rozmawiamy z Adamem Wojtkowskim, właśnie z X-Chargera, no, o przyszłości elektromobilności. W gruncie rzeczy u źródła, bo w firmie, która tą elektromobilność kreuje. No i takie pytanie na sam początek do Ciebie. Będziemy w przyszłości wszyscy jeździć elektrykami?
Nie.
Nie. O, no proszę bardzo. Nie, nie wiem jak daleki no.
W przyszłości, bo to już mówimy o dziesiątkach czy setkach lat, ale przy najbliższych na pewno po dziesięciu latach na pewno nie, nie da się tego zrobić. Okej, okay, raczej to będzie uzupełnienie, będzie podział. Może pięćdziesiąt pięćdziesiąt, ciężko powiedzieć teraz ile, jak, jak duży będzie podział, ale no na pewno e, to nie jest ten moment, nie jesteśmy na to gotowi. I pytanie, czy musimy być w ogóle gotowi na to.
A jak zderzyć to na przykład z krajami skandynawskimi, gdzie no, jadę, nawet miałem okazję być dwa razy w Norwegii w ostatnich latach, no praktycznie ciężko znaleźć auto spalinowe. Tam praktycznie sto procent tej automobilności zostało wdrożone. Proste, że to pewnie gdzieś jest napędzany ten rynek przez dotacje, przez rząd, przez odpowiednią politykę, ale wszędzie musi być to zaimplementowane. Jak widzisz te trendy, które będą trafiać, no bo pewnie z opóźnieniem, ale, ale do nas?
Znaczy wiesz co, powiem Ci tak, jeśli chodzi o Skandynawię akurat, no to jest też kwestia kulturowa czysto. Chodzi mi o to, że zwróć uwagę, oni mają piękną naturę w swoim kraju, oni o to dbają, geotermalne, jakieś źródła różne, ekologiczne, oni o to dbają, po prostu to jest jakby w ich kulturze zaszyte. Stąd i, stąd i taki efekt, nie? Jeżeli chodzi o trend globalny, bym powiedział, no cóż, dobra, zacznijmy może od Europy, bo Europa jest naszym lokalnym tutaj zakątkiem. To mamy zdecydowanie, co, co może będzie blokować taką zmianę, co utrudnia ją już teraz, no to przede wszystkim ceny prądu. Ceny prądu oraz dostępność tego prądu. Nie wiem, czy słyszałeś o tym blackoutie, co był to brali świeżutko, tak, świeża sprawa.
Kiszwerisz
No to o czym my mówimy? Europa. Właśnie, ale Europa, Europa, która stary kontynent, który cały, cały kraj ma blackout, wiesz, to co to jest? Co to za wiek w tym tak naprawdę mamy? A Polska wcale nie jest lepiej u nas. U nas jest naprawdę bardzo słaba sytuacja, jeśli chodzi o infrastrukturę energetyczną i pozyskanie mocy, żeby takie ładowarki postawić. To jest największe wyzwanie w tym momencie. Plus ceny, ja ci powiem tak, jeśli chodzi o elektryfikację floty, na przykład dajmy na to Chiny.
Chiny w tym momencie, jakbyś sobie poleciał do Chin, zobaczysz, okaże się, że tych samochodów elektrycznych jest tam od groma. To jest dla mnie osobiście szok.
Ciche miasta, nie? To ciche miasta, to już, już to funkcjonuje, nie?
Słucham?
Bo jednak samochody elektryczne zmniejszają choćby natężenie hałasu w miastach. Jest to obserwowane.
Tak, tak, tak. Natomiast w Chinach e, mnie to osobiście zszokowało, bo ostatnio, wiesz, był COVID i tak dalej, Chiny były zablokowane, nie dało się podróżować tam. E, tak naprawdę, gdy mogłem się udać już po tym covidzie, ja nastawiałem się na to, że będzie tam raptem kilka samochodów elektrycznych. Albo nawet, nawet nie, nie miałem nawet opinii na ten temat. Myślałem, że tam Chiny zacofane. Natomiast jak e, wylądowałem na lotnisku, okazało się, że patrzę, tutaj samochód elektryczny, tutaj jakaś Tesla. Tam też mają zielone tablice, więc to od razu widać, jaki jest elektryczny samochód. I tak na początku myślałem, aha, to tak na pokaz, na lotnisku, wiadomo, trzeba pokazać potęgę. Natomiast potem się okazało, że na ulicach wszędzie mniej więcej trzydzieści pięć procent samochodów to są już elektryczne. I e, co się okazało dalej? Okazało się, że e, głównym motywatorem zakupu samochodów elektrycznych w Chinach przez ludzi jest cena ładowania. Jest to po prostu bardziej opłacalne. Jest to tańsze rozwiązanie niż płatność, niż normalne tankowanie samochodów spalinowych. Co jest zupełnie odwrotne niż w Europie, bo w Europie samochody są bardziej, no elektryczne są bardziej dla, powiedzmy, bardziej zamożnych osób, zdecydowanie kojarzą się no tutaj ze osobami bogatymi, których stać po prostu na taki samochód po pierwsze, a po drugie ładowanie publiczne jest drogie, jest drogie, bo drogi prąd mamy. Więc zobacz, jak ta sama rzecz, a jak zupełnie inaczej działa w Europie, a jak zupełnie inaczej działa w Chinach.
Czyli w Europie tak naprawdę, czy w realiach polskich, elektryk, można powiedzieć, że do jeżdżenia wokół komina. Czyli gdzieś wokół domu, po mieście, dojazdówka i tyle.
No powiem Ci tak, ja się poruszam sam samochodem elektrycznym, mam już jakieś tam doświadczenie, no to zdecydowanie opłaca się jeździć wokół domu i tak dalej, jest wygodne, fajne to rozwiązanie jest. Są zalety, nie trzeba jeździć, tankować się nigdzie, tylko w domu się tankujesz. Dla mnie to jest mega zaleta, bo to jest wygodne po prostu. Natomiast powiem Ci tak, jeżeli, w jeżeli twoim życie, twoje życie się kręci wokół trasy, jeżeli twoja praca polega na jeżdżeniu po Polsce, no to to nie jest samochód dla ciebie po prostu. Nie jest, przynajmniej teraz nie jest, przynajmniej teraz nie jest.
Jasne, czyli to, no, co tu, wiemy jak to działa. Jedziesz dłuższą trasę elektrykiem, musisz sobie zaplanować tą trasę, prawda? To już jest pewien rodzaj e, no, logistyki, którą musisz przejść, żeby no, nie utknąć gdzieś na, na środku trasy z rozładowanym autem.
No faktycznie są takie, to zależy przede wszystkim, gdzie chcesz jechać. Generalnie powiem Ci, że w Polsce jest dużo tych ładowarek. Trzeba się pobrać kilka aplikacji. Faktycznie warto zaplanować zawsze, jak się jedzie w jakiś kierunek, gdzie jeszcze nie jechałeś. Natomiast
To z waszym udziałem się to zmienia.
powoli się zmienia, powoli się zmienia. Natomiast jeżeli chodzi na przykład o kraje zachodnie, tutaj już nie, nie ma żadnego problemu, nie? Polska jest jeszcze taka ostatnia, natomiast tutaj już naprawdę szybko wszystko się rozwija. Przykładowo, jeśli chodzi o Teslę, tam bardzo fajnie wygląda planowanie, bo ty praktycznie nie musisz planować. Wbijasz sobie w nawigacji, gdzie chcesz jechać.
Ta bateria też tam się odpowiednio wcześniej zaczyna nagrzewać, zanim dojedziesz do, do odpowiedniego punktu.
Dokładnie pokazuje ci, na które ładowarki masz po drodze. On już sam ci trasę całą tak naprawdę przygotowuje. To jest mega rozwiązanie, wygodne dla użytkownika.
No dobra, no ale to dobrze, że zahaczyłeś o Teslę, bo to też jest jedno z moich pytań. Na rynku, no polski rynek jest teraz szturmowany przez chińskie marki B Y D i inne marki, których niektórzy nawet nie są w stanie wymówić. Są to egzotyczne, nowe dla nas logotypy marek i nazwy, ale widać, że wielu dealerów w to wchodzi. Jak wejdziemy sobie na strony internetowe leasingodawców, to widzimy, że raptem pierwsza strona to już nie jest Peugeot czy, czy Skoda czy B M W, tylko raptem jest to właśnie B Y D czy J Q. No i właśnie, jak widzisz rozwój tej elektryfikacji? No bo z jednej strony mamy problem z infrastrukturą, a na rynek bardzo mocno wcho-, bardzo, rynek bardzo mocno napełnia się konkurencją. I gdzie, w którym momencie ta konkurencja, ta walka o klienta zderzy się z infrastrukturą?
Znaczy, możesz jeszcze raz to pytanie jakoś powtórzyć,
Jasne. E, może, że inaczej je ubrał, dokładnie.
żebym ja zrozumiał.
E, mamy na rynku bardzo dużą konkurencję.
Aha.
Widać, że no, branża automotive czuje, czy czuje rynek.
Tak.
Widać, że on się rozwija. Do którego momentu on się będzie rozwijać, jeżeli nie podejmiemy tych działań infrastrukturalnych? No bo później dochodzi...
Chodzi teraz o ładowarki typowo, bo mówiłeś o samochodach, to też mogę poruszyć ten temat.
Z przyjemnością, jeżeli możesz, to się wypowiedz, tylko wiesz, to pytanie, w którym momencie zobaczymy kolejki do ładowarek, w którym momencie zauważymy przeciążenie sieci, czy nawet, no już nie mówię o sytuacjach kryzysowych, tak jak w pożary w Kalifornii, gdzie ludzie nie mogli uciekać samochodami, bo byli nienaładowani, stali w kolejkach. No, jak nasza infrastruktura, nasz rynek ma się do tego, co widzimy na, na rynku automotive?
Hmm. Dobre pytanie. E, co tutaj mogę powiedzieć? No przede wszystkim, tak jak na początku ci powiedziałem, nie jesteśmy w stanie przejść całkowicie na elektryczne samochody, nadal będą spalinowe, nadal będą obowiązywać. E, mówiłeś o, mówiłeś o tym rozwoju, kiedy mamy kolejki, w sensie, żebym dobrze zrozumiał, chodzi ci o e, jak się tutaj ten rozwój będzie na naszym lokalnym rynku? E, to
Na przykład, no.
Bo to jest kolejne dobre pytanie, bo nie, nikt nie ma szklanej kuli. Ja wiem, jakie technologie muszą wejść, jakie są generalnie, jaki jest kierunek. Kierunek, bo, bo tutaj mamy zderzenie kierunek, to co by się chciało, to co powinno być, to co ludzie i duży kapitał jest w stanie wyrzucić, a to co obecna infrastruktura w naszym kraju jest w stanie zapewnić. I to jest to zderzenie. Największe, moim zdaniem, bo nawet wiesz, w tym momencie mamy tylko kilka na, na palcach dłoni możemy wyliczyć, ile mamy superchargerów od Tesli w Polsce. To nie jest wina Tesli, to jest wina tego, że oni czekają tak długo na przyłącze, to jest wina tego, że po prostu nie można dostać takich mocy. Zwróćmy uwagę, że jak mamy supercharger jeden, to on ma tam moc załóżmy do stu pięćdziesięciu kilowatów, czy tam nawet więcej. Jedno stanowisko, takich stanowisk mamy ileś. osiem, sześć, dziesięć, w zależności od tego, jak dostępna moc jest. Ale tutaj robią się już naprawdę olbrzymie e, przyłącza potrzebne. W Polsce jest sytuacja, że czekamy na przyłącze e, do dwóch lat, ale mogą nawet nie dać go, nie? Okay. Mogą nie dać. Więc to jest, to jest ta słowa rzecz. Nie jest tak, że ty pójdziesz sobie i powiesz, o ja już chcę e, do energetyki, ja chcę ładowarkę postawić, nawet nie jeden megawat, bo to jest bardzo dużo, ale e, sto pięćdziesiąt kilowatów chcę. No to, to trafi taki wniosek, zanim oni go pro-, przeprocedują, sprawdzą, czy jest taka możliwość. Oni mają, oni mają naprawdę około dwóch lat czasu na to, żeby... E,
To jest zwykła opieszałość, czy rzeczywiście problem infrastrukturalny?
nie, prawo, znaczy to jest, to jest, przede wszystkim prawo jest tak skonstruowane, że oni mają, już nie pamiętam dokładnie, czy to osiemnaście miesięcy jest, no ale mają na odpowiedź, czy, czy to dwadzieścia cztery, natomiast no mają, mają naprawdę dużo czasu na tę odpowiedź. Też mogą odrzucić, to to nie jest tak, że oni muszą się zapewnić. Mogą na przykład ułamek tego zapewnić. I to jest wina infrastruktury. Chodzi o to, że w Polsce nikt nie inwestował przez żaden rząd, który mieliśmy, nie inwestował w rozwój infrastruktury elektrycznej, bo, bo była ok. I to kosztuje olbrzymie pieniądze. Tutaj mówimy o gdzieś takie wyliczenie. Dziś widziałem, że to tam kosztować chyba ze sto czy dwieście miliardów złotych, żeby taką całą infrastrukturę w Polsce zaktualizować, zmodernizować. To są olbrzymie pieniądze.
Natomiast no, tym, powiedzmy sobie jasno, żaden rząd nie wygrywał wyborów i nikt o to nie dbał. I to jest zaniedbane inaczej. Nie ma na nie elektrowni atomowej. Jakieś są pogłoski o wygaszaniu tych obecnych elektrowni. No, dziwne sytuacje się dzieją, nie wiadomo, co się dzieje. I to na pewno nie pomaga w tym całym przedsięwzięciu. Także to jest naj, najgorszym ograniczeniem tutaj w sytuacji Polski, tak jak mówię, jest infrastruktura, bo jest stara, bo jest, jest po prostu słaba.
No i drogi prąd, który tą infrastrukturą płynie.
I cholernie drogi prąd. Cholernie drogi prąd, który blokuje również opłacalność yy, korzystania z samochodów elektrycznych w miejscach publicznych.
Czyli jednocześnie Zielony Ład, który miał być tą zieloną rewolucją i miał promować elektromobilność, blokuje jej rozwój przez ceny prądu.
Tak, to jest taki paradoks.
Okej. Okej, czyli można powiedzieć, że w Polsce dużo więcej elektryków by było, gdyby nie Zielony Ład.
Na pewno. Na pewno byłby tańszy prąd. Bo byłby tańszy prąd i by bardziej się opłacało jeździć. No w tym momencie mamy najdroższy prąd w Europie. No to to jest... A wyobraźcie sobie, no, jeśli chodzi o ładowarkę publiczną, to to jest przedsiębiorca, on płaci więcej niż, niż przyłącza takie domowe. I na to jeszcze trzeba coś dołożyć, żeby zarobić na ładowarkę, która jest inwestycją oraz jakieś dodatkowe koszty, no, z czego ta cena kilowatogodziny automatycznie rośnie. No, ludzie mogą narzekać, że jest drogo, bo jest drogo, ale to nie jest wina samych przedsiębiorców, że tak takie ceny ustalają, tylko po prostu to jest wina to, bo jakie, jaka jest sytuacja rynkowa.
Czyli ten rynek bez udziału państwa nie ma prawa funkcjonować. Na prywatnym kapitale to nie pociągnie.
Wiesz co? Są wyjścia, gdzie ludzie teraz próbują się jakoś bronić, a jednym z takich wyjść alternatywnych jest magazyn energii i farma fotowoltaiczna. Czyli tutaj mówimy o dużych magazynach, które pewnie zaczną się pojawiać przy farmach fotowoltaicznych większych i obok będą również jakieś stacje D C o większej mocy. To jest, to jest, to jest takie off-gridowe rozwiązanie lub, lub częściowo on-gridowe, hybrydowe, gdzie na przykład masz mniejsze przyłącze, nawet czterdzieści kilowatów i załóżmy wlewa się ten pomysł, tak, do tego magazyn energii powoli, powoli, ale wtedy jak się dużo uzbiera, to może być szybko dostarczone. Więc to jest jeszcze jakieś tam rozwiązanie, które...
Kapitałochłonne, trochę podjeżdżające pod prepersowanie. No może o, bycie off-grid nie jest niczym złym, nawet polecanym w gruncie rzeczy w dzisiejszych czasach z punktu widzenia bezpieczeństwa, bezpieczeństwa energetycznego. No ale trzeba mieć warunki. Gdyby przeciętny Polak, który nie...
Nie mówimy tutaj o przeciętnym Polaku, mówimy tutaj o dużych kapitałach. Jakby chcieli postawić ładowarki, a mają farmę fotowoltaiczną, to patrz, masz tu, to się łączy, bo masz cenę prądu bardzo niską, masz magazynowanie energii, masz sprzedaż tej energii w piku, czyli oni wtedy nie, ten, ten prąd na przykład w nocy będzie sprzedany, ten na przykład kilka kontenerów baterii e, dużych.
Od C A T L masz taki kontener cały, na przykład jeden to ma dziewięć megawattogodzin, takich kilka można ustawić. Mówimy o dużych kapitałach, takie duże kapitały mogą robić. Więc oni zarabiają na sprzedaży prądu do sieci, jak i również mogliby wtedy udostępnić to do ładowarki. Także w ogóle jakby tutaj jakby te rozmowy, co teraz mówię, jakby te tematy, one w ogóle nie dotyczą aktywnie normalnych ludzi. Oni nie mogą, nie są w stanie e, uczestniczyć w tym, bo to jest po prostu cholernie drogie.
Jasne. No ale czy to nie jest trochę zamknięte koło, bo z jednej strony jest to jakieś przedsięwzięcie biznesowe, które można byłoby podjąć, no ale jest cały czas za mała skala klientów, bo energia jest za droga i nie ma infrastruktury, koło się zamyka i rynek się nie rozwija.
Trochę tak, aczkolwiek powiem Ci, że to, co widzę, to jest większa świadomość ludzi ogólnie w stosunku do ładowarek, jak i, e, no nie będę ukrywał, duże kapitały po prostu w Polsce inwestują w to. Wiele ludzi jest na minusie, ale oni patrzą długie terminy na przykład, czyli oni, jeżeli budują sieć ładowania, sieć, y, sieć ładowania, ona będzie miała wartość za ileś tam lat, bo w tym momencie to jest obstawianie miejsc. Oni patrzą na kilka, kilkanaście lat w przód, czyli na razie oni będą dokładać sobie do tego, ale jak już tutaj wszystko będzie zelektryfikowane, to wtedy to jest moje miejsce, tu jest moje miejsce, to jest moje miejsce i to są fajne miejsca, gdzie są jedne ładowarki. Oni wtedy będą sobie te ładowarki, co są pewnie wywalać, jak tu będą wsadzać większe, mocniejsze, szybsze, nowoczes-, nowocześniejsze, ale mają miejsce, tak? Także to, także jeśli chodzi o inwestycje e, i ładowarki, e, no to to się jakoś tam w tym momencie opłaca. To jest to zajmowanie miejsc, bo to kiedyś się przyda, nie? Na przykład mamy takiego klienta, który obstawił sobie.
No właśnie chciałem zapytać, czy to jest wasz klient właśnie?
E, no mamy, znaczy taki, takich klientów, e, takich klientów e, jest sporo na rynku. E, również mamy w naszej bazie takich kilku, którzy po prostu obstawiają e, konkretne lokalizacje. Mamy takiego klienta, który Kołobrzeg podstawił.
Okej.
I nie ma, po prostu pozajmował miejsca. Też trzeba się nachodzić przy urzędzie, zwłaszcza jeżeli to się jest miejsca publiczne. Trzeba do urzędów, trzeba mieć też jakieś wejście, jakiś sposób, e, dostać zgody. No i dostanie się te zgody, to potem już innym nie wydadzą, no bo powiedzą, przecież tu jest ładowarka, tu nie potrzeba więcej na tej ulicy czy na, na tamtej. Zwłaszcza jak korzystamy, mówię, z miejsc e, typowo publicznych, jakichś tam należących do, do gminy, do, do miasta. No i w tym momencie już wiem, że większe firmy, większe kapitały się odzywają do nich, nawet chcieliby wynająć to, że oni by w tym momencie więcej zarabiali niż zarabiają na samym ładowaniu, bo by, by dostawali po prostu e, Pieniądze od dużych kapitałów, którym zależy, żeby ciągnąć do swojej sieci te, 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 te ładowarki. Bo oni muszą liczby wyrabiać. Dostali ileś tam, powiedzmy, e, do milionów e, euro i oni muszą na przykład zrealizować ileś tam set tysięcy, może nawet punktów w całej całej Polsce. Także rynek się rozwija i mówię, duże kapitały go rozwijają. Jeżeli mówimy tutaj o sieciach, nie. Jeśli chodzi o ludzi, e, że tak powiem,
Czy to jest taki przysłowiowy pan hotelarz, czy nie wiem, restauracja, która chce sobie, nie wiem, do-, dodać to jako przewagę konkurencyjną?
też, też jak najbardziej. No powiem Ci, że mm, głównie no, współpracujemy z dużymi firmami, natomiast e, e, głównie jednak e, wciąż odzywają się do nas, e, realizujemy głównie e, potrzeby firm, firm, średnich firm, małych firm, dużych firm. Natomiast e, zwykle gdzieś tutaj się łączy ten, e, ta potrzeba na użytek własny e, wraz z udostępnieniem usługi dla innych, czyli stworzenie takiej stacji publicznej, która będzie, z której będą korzystać na przykład pracownicy, e, na przykład właściciel sam, tak? Ale chciałby też komuś udostępnić przy okazji, że jeżeli już jest, jeżeli zainwestował, on ma swój samochód, on się ładuje szybko, no ale tą wartość, żeby się podzielić z nim, tak? E, także e, no, hotele, e, firmy.
Mhm. E, wracając do jeszcze technologii, bo zahaczyliśmy o ten temat, nie, nie rozwinąłeś tego tematu. E, te technologie, które teraz sprzedajecie, te, te ładowarki, które, e, udostępniacie swoim, e, klientom, jakbyś mógł powiedzieć kilka słów o tej technologii i jak na przykład odnosisz się, jak widzisz te technologie w przyszłości, bo przecież mamy kilka wariantów, tak? To, to wydaje mi się, że jesteśmy na takim podobnym, e, etapie jak z początkami motoryzacji, e, gdzie no, rozstrzygano, w którą stronę będziemy iść. Czy wymieniane baterie na specjalnych podjazdach, w Chinach też te technologie są przecież testowane, czy jednak, no, wtyczka do auta i, i czekam, aż się naładuje. No i pewnie też szybkość ładowania, nie? Ta rozwój tej, tej, tej technologii, B Y D, z tego co wiem, ostatnio opatentowało, szybki proces ładowania. No to też jest rozwianie pewnej obiekcji wielu klientów, że przecież nie będę godzinami czekał na stacji, aż się samochód naładuje.
Ach, to poruszyłeś tutaj wiele tematów. Tak. Tak naprawdę. Nie wiem, od którego zacząć. E, czy od samochodów. E, Może zacznę od tego, jak to będzie wyglądało docelowo. Jak to będzie wyglądało docelowo? O, to jest, żebyś, żebyś zrozumiał wizję, jak to będzie wyglądało. Docelowo będzie tak, że będziesz miał samochód elektryczny, będziesz zalogowany do jednej aplikacji, która będzie zrzeszała pod sobą większość stacji na rynku. Będą połączone ze sobą, wymieniać się informacjami i e, będziesz miał tam podpiętą kartę, będziesz miał e, podpięty swój samochód. Po podjechaniu na jakąkolwiek stację, ty wepniesz e, ładowarkę do samochodu i rozpocznie się tak ładowanie. Bez żadnej, bez niczego, tak? To będzie tak proste. I tak będzie. Tak docelowo będzie. Tylko za ile lat? Ciężko powiedzieć, czy to będzie za piętnaście lat, czy, czy więcej, czy mniej. No ale tutaj ja bym bezpiecznie liczył, że za piętnaście lat to powinien być standard.
Jakaś standaryzacja rynku musi nastąpić. Nie? Ciężko
Takie ułatwienie, wiesz co, to już ogólnie jest rozpisane w krokach milowych jakby całej organizacji e, zajmującej się właśnie tym e, tematem ładowania samochodów elektrycznych. E, tylko tutaj bardzo dużo rzeczy musi zagrać, rzeczy, których jeszcze nie ma logistycznie, typu masz różnych operatorów, teraz jak ich połączysz, no nie? Że, że wiesz, ty sobie postawiłeś ładowarkę, ktoś korzysta z jednej aplikacji, ale żeby na twojej też mógł się naładować, nie? No i te systemy właśnie powstają, to jest, to jest E V roaming tak zwane, czyli współdzielenie stacji ładowania od jednego, od jednej sieci do drugiej. Także to już, to już raczkuje, to już, to już powstaje, te standardy. Też samochody muszą nadgonić, bo to nie jest takie proste. Też RODO mamy, jakby wiesz, i zabezpieczenia różne, to, to najlepiej wiesz od strony tej swojej. To prawda. Wiesz, żeby ktoś ci nie szczytał samochodu, twoich danych z niego, a one też muszą dostarczyć, jakoś zidentyfikować ten samochód. Trzeba, więc się robi ciekawie.
Nie, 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 nie będziemy ukrywać, że od paru lat współpracujemy i tworząc choćby systemy rozliczeniowe na, na Xchargera. No tak, ominięcie, ominięcie, zgranie tego z prawami autorskimi, z prawami osobowymi, z danymi osobowymi jest problematyczne. Rzeczywiście trzeba tutaj sporo i regulacji, i technikaliów ze sobą połączyć. No ale dobra, wracając do tematu, gdzie w tym wszystkim właśnie Xcharger, gdzie w tym wszystkim wasza, wasza firma? Chcecie docelowo na przykład mieć swoją sieć, czy chcecie dostarczać tylko technologię? A jaka jest strategia na przyszłość?
Wiesz co, ja nie mam jakichś takich ambicji, żeby swoją sieć budować. Wiadomo, fajnie by było, natomiast nie, moim rozwiązaniem, moją misją jest coś zupełnie innego. Jest to Dostarczy, o, sprawienie, żeby stacje ładowania nie były luksusem, nie były luksusem, nie były towarem luksusowym dla, dla klientów, bo w tym momencie jest taka sytuacja, że e, stacje ładowania, zwłaszcza D C, czyli te szybsze, są, są drogie po prostu, są bardzo drogie i często, e, często wydają się być po prostu towarem luksusowym, na który nie każdy może sobie pozwolić. E, więc to jest jakby główną moją misją, żeby e, fajne rozwiązania w dobrej cenie oferować. Tak, żeby rynek mógł się rozwijać, tak, żeby ludzie mogli e, czy w domu, czy pod firmą zamontować szybszą ładowarkę, żeby było ich na to stać.
Jasne. Czyli jednym słowem, e, czy jesteście firmą, czy chcecie wchodzić w ten rynek ładowarek i tworzyć swoją sieć, czy jesteście gospodarstwem domowym, e, które chce zakupić, bądź zakupiło już e, swój pierwszy czy drugi samochód elektryczny, to śmiało do X-Chargera może się zgłaszać.
E, jak najbardziej zapraszamy.
Tak jest, zapraszamy. No i oczywiście wszystkie linki em, znajdziecie w opisie. Zapraszamy do polubienia tego e, nagrania, zasubskrybowania naszego kanału. No i do następnego.
Na razie.